Nazywam się Liliana Włodarczyk, przyjechałam na kurs hirudoterapii. Pracuję w Dolnośląskim Inspektoracie Ochrony Zwierząt w Pietrzykowie. Stawiamy nasze zwierzaki na nogi z różnych schorzeń geriatryczne, po operacjach. Ten kurs tutaj daje nam bardzo duże możliwości w leczeniu naszych potencjalnych pacjentów. Nasi pacjenci bardzo dużo borykają się z otwartymi ranami. Rany są po dużych zabiegach operacyjnych, więc kurs daje nam naprawdę bardzo duże pole działania w tym zakresie. Na ten kurs trafiłam ze strony internetowej i dosyć długo na niego oczekiwałam, więc bardzo się cieszę, że go ukończyłam i swoją pracę będę już mogła wdrożyć tak naprawdę w dniu jutrzejszym.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Bednarz. Na co dzień jestem pracownikiem Dolnośląskiego Inspektoratu Ochrony Zwierząt w Pietrzykowie koło Wałbrzycha. Nasza organizacja zajmuje się ochroną i odbieraniem zwierząt od osób, które nieodpowiednio się nimi zajmują. Trafia do nas bardzo dużo zwierząt takich z interwencji, które są w bardzo zabiedzonym stanie, źle traktowane, chowane w ciężkich warunkach. W każdym tygodniu trafiają do nas nowe zwierzaki, które potrzebują pomocy. Mamy dużo piesków pooperacyjnych, kotków zresztą też. I tutaj myślę, że ten kurs hirudoterapii pozwoli nam pomóc tym zwierzakom, przez co rekonwalescencja będzie zdecydowanie szybsza. O samym kursie dowiedziałam się od mojej koleżanki, z którą współpracuję u nas w stowarzyszeniu. I szczerze powiedziawszy, nie byłam do końca przekonana, czy to jest odpowiednie miejsce dla mnie, ponieważ czułam pewną odrazę na myśl o pijawkach. Natomiast po tych 4 dniach jestem bardzo mile zaskoczona. Ogrom wiedzy, jaki uzyskałam w tym miejscu, jest po prostu niewyobrażalny i już nie mogę się doczekać na myśl, kiedy nadejdzie poniedziałek i będę mogła tą wiedzę wykorzystać.